To jest fantastyczna inicjatywa. Kiedy kilka miesięcy temu zastanawialiśmy się właśnie nad pilotażem, były w nas takie obawy, jak zareaguje branża turystyczna, czy zgłoszą się partnerzy. No i zainteresowanie przeszło nasze najśmielsze oczekiwania. dwudziestego trzeciego dwudziestego piątego września, weekend za pół ceny, Polska Zobacz Więcej, akcja, którą uruchomiliśmy. Ogromna ilość hoteli, pensjonatów, agroturystyk, muzeów i różnego rodzaju innych usługodawców szeroko pojętej branży turystycznej zgłosiły się do tego, do tej naszej akcji. Będziemy chcieli zachęcać wszystkich Polaków do tego, żeby wypoczywali w kraju, żeby skorzystali z naszej akcji i mam taką nadzieję głęboką, że to będzie taka nasza nowa polska turystyczna tradycja. W przyszłym roku chcemy już w skali całej Polski uruchomić to przedsięwzięcie. W tych miesiącach marzec, kwiecień, październik, listopad, które uchodzą za takie miesiące niskiego sezonu, po to, żeby właśnie poprzez te atrakcyjne propozycje cenowe partnerów, którzy włączą się w nasze przedsięwzięcie, zachęcić wszystkich rodaków, rodaków do tego, żeby wypoczywali w Polsce, bo jesteśmy naprawdę pięknym, dumnym krajem. Mamy wspaniałe morze, cudowne góry, niesamowite jeziora, dziedzictwo historyczne, kulturowe, zabytki, kuchnie. Zresztą ten rok dla całej branży turystycznej na pewno będzie rekordowy. Jest to zasługa też w dużej mierze rządowego programu pięćset plus, że wreszcie wiele polskich rodzin stać na to, aby wypoczywać, aby wybrać się na wakacje i też to, co bardzo cieszy, korzystają właśnie z, z usług e, turoperatorów, hoteli, pensjonatów w Polsce, chcą wypoczywać w Polsce. I naprawdę warto, ja z całym sercem zachęcam i cieszę się ogromnie na tę dzisiejszą akcję, na to zainteresowanie. Jestem przekonany, że to będzie naprawdę fantastyczny projekt na wiele, wiele lat.